Naprawdę nie widziałeś nawet jej zdjęcia? Nie przysłała mi. Też mieszkała w Antalie? Nie. Kiedy poszedłem siedzieć, wyjechała do Urfy, do ojca. Dzwoniłem tam, pisałem, ale. Co? Nic. Więc skąd masz to zdjęcie? Nurie, sąsiadka z naprzeciwka mi je wysłała. Ona o wszystkich się troszczy, ale przysłała je niedawno. Wcześniej nie chciała. Masz dzieci? Córkę. Skończyła 25 lat. Niech żyje szczęśliwie. Twoja też.